Siemanko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku ze Spore. I teraz, co my robimy dalej? Co prawda, mamy zlokalizować tajemniczych Groxów. Oni są gdzieś w centrum galaktyki, czyli gdzieś bardziej w tę stronę. Ej, to ja w sumie leciałem w ich stronę chyba. Co nie? Zresztą ja tu w każdą stronę leciałem. Więc to jest taki nasz teraz w sumie fabularnie ważny cel. Mamy już jakieś na oko 74% postępu, więc jesteśmy naprawdę daleko w tej fazie kosmosu. Ale Groxów nie dziabamy od razu. Teraz najważniejsze co? Przejrzeć nasze możliwe tutaj punkty, które możemy wykupić. I wygląda na to, że chyba Telavel będzie najbardziej opłacalny. Tak bym to określił. Bo tam mamy jakąś mniej typową rudę, co nie? Tu mamy planetę Alkestis bez żadnej rudy. A, jeszcze sprawdźmy sobie, ile z tych planet jest takich godnych, jeśli chodzi o poziom życia. I tutaj widzę, że na przykład tu mamy dwie gotowe do zamieszkania. Tu mamy też dwie, plus jedną. To niebieska to what the fish. Tutaj mamy w ogóle tylko jedną planetę. Ale tu ta planeta to jest T0, tu mamy T1 i T3. Augiasz jest zajebisty, moi drodzy. Ja bym musiał chyba zamieszkać tam te jeszcze dwie planety. Dobra, czyli tu mamy jakąś kolonijną, to to w ogóle może tanio pójść. Kuźwa, chociaż chyba nie wiem, czy nie próbowałem tutaj. Patrzcie. Bez żadnych budynków. Na to by wychodziło. Jedyne co, to... Nie, ej, dupa tutaj jest. W sensie da się to dobrze zagospodarować i założyć sobie miasta, więc według mnie kolonizacja jest opłacalna, słuchajcie, w tym przypadku na Augiaszu. I tu mamy żółtą przyprawę. I to wtedy jest według mnie spoko, bo mamy tutaj wtedy czerwone przyprawy i żółtą przyprawę. No i tutaj patrzcie, no poziom jest dobry. Tutaj w samym centrum jesteśmy te trzy. <clears throat> Więc jeśli jakimś cudem nic złego się nie wydarzy, no to według mnie spoko. To jest szponator, dobra. No i tu jest jeszcze taka w miarę obiecująca, co nie, bo jest T1, czyli tu już można też sobie coś tam zacząć działać, plus tutaj mamy już jakieś życie wstępnie. Więc powiedzmy, że jakby troszkę nad tym powisieć, to dałoby się z tego coś jeszcze więcej wyciągnąć. Z czego bardzo ciekawie wygląda minimapka tego, więc to w sumie też jest fajne. No ale dobra, zerknę sobie na czas. Dobra, dzisiaj przewiduję, powiedzmy, że około pół godziny odcinek, zobaczymy, jak wyjdzie.
To już wam mogę od razu zapowiedzieć. Kupimy chyba ten układ, co? Tu mamy żółtą przyprawę, można kolonię walnąć i wydobywać. Tu mamy żółtą przyprawę i tam już jest jakaś kolonia. I tu mamy żółtą przyprawę, plus tutaj różową. Jak dla mnie możemy spróbować i tutaj sobie zacząć działać. Kupimy za 3 miliony. Co? Jakie ciućmoki niedobre, niemyte. Czajcie? Nie chce mi tego sprzedać i teraz muszę od nowa z nim cały handel robić. No nie ma takiej możliwości, kurde, gościu, gnojku. Się wielce uniósł. Oho, oho. Patrzcie go. Tu mamy dwie planety, T3. Nie. Dupa. T1 i T3. Spróbujmy tutaj. Ale ciule niemyte. Ja tak długo zarabiałem na to, a oni mi wybrzydzają. Dobra, jeszcze tylko tutaj spróbujemy. Kuźwa, 3 imperia naraz. Ciumkajcie się tam. Okej, kupiliśmy ten układ. Dobra. Co my tu mamy? Za odznakę Ekonomista 2. No dobra, no. Więc kupiliśmy nowy układ, na którym mamy kolonię. Okej. Dobra. Zerknijmy sobie na poziom tutaj. Jesteśmy przy granicy. Trzeba by delikatnie ocieplić i nawilżyć tutaj wszystko. Ale uła. My tu mamy jakąś starożytną cywilizację. Znaczy starożytną, no. Czy tu była jakaś bitwa? Czy coś mnie ominęło? Chyba nie. No ale dobrze. Tutaj by się zdało coś zrobić, żeby tu jednak się tworzyło życie. Czemu mi to tak dziwnie? Proszę mi to miasto pokazać. Mamy ratusz, mamy mieszkańców. Inaczej to zrobimy. Dobra.
Dobra, 36 sztuk na godzinę. I co? I tyle, za niski typ planety. Na więcej budynków. No dobra, no. Niech będzie. To jest zakład rozrywki? Tak. I tu mamy domy i zakład pracy. Czy da się optymalniej? Nie da się. Dobra, no to tak myślę, że będzie ok. Tym bardziej, że jakiekolwiek zadowolenie powiedzmy jest. Dodaj budynek, aby rozwinąć swoją kolonię. No dodałem, no. No dobra. Tak czy siak. Może dodajmy tu jakiś gatunek, może się okaże, że coś jeszcze tutaj da się zmienić poprzez same rośliny? Aha, trzeba poprawić typ tej planety. A to? Co, on umrze pewnie? No pewnie tak. Ryjecznik. Okej, ej, domknęliśmy temat T2. Zaawansowanych kolonii. Czy to oznacza, że ja mogę tu jeszcze bardziej... Mogę! Zajabiaszczo. Dobra, dodajmy zakład pracy. To. To. I to. I według mnie zadowolenie jest na odpowiednim poziomie. <laughs> Tu jeszcze na poprawę? Tak. Będzie wysokie. Ja wiem, że wydałem właśnie większość mojej kasy. Dobra, nie zapiszę sobie zaraz. Ale patrzcie, mamy dobry poziom morali i duży przypływ żółtej przyprawy, którą możemy całkiem przyzwoicie sprzedawać. Mamy tutaj przyklepany już te dwa, więc według mnie naprawdę spoko. Tu by się zdało, o. Ciekawe, czy mamy teraz jakieś narzędzia, dzięki którym możemy podbić tutaj poziom, bo to byłoby fajne. Atmosferę, burza lodowa. Nie, to nam nie pomoże. I w ogóle, czy tu jest większość wody? Czy to jest wszystko woda? Chyba tak. Ja pierniczę, tu większość to jest albo kopuła lodowa, skorupa.
Okej. I co my tu mamy? Barwnik terenu. No nie mamy tu wielkiego wyboru. Więc nie będziemy szaleć. Co my tu mamy? Magazyn przyprawy. Kupmy sobie kolonizator. Ja bym tutaj walnął gdzieś kolonię, o ile <laughs> gdzieś się da na tej planecie. Bo jak widzicie, naprawdę mało miejsca na niej jest. Co my tu mamy na tym plikozaurze? W sensie na tym Alkestis. Ha, zwiększono zapas przyprawy. Mamy 87 żółtej przyprawy, a bo my żeśmy robili całe te handlowe wały. Znaczy, legitna opcja, tak? Legitna opcja. Dobra, no pójdźmy sobie polatać po naszych sojusznikach. Chociaż przy tych wszystkich handlowych opcjach to szczerze jestem i tak trochę zażenowany. Kupiłbym to. W ciemno, niezależnie od tego, czy mi to dobrze zadziała na tamtej planecie. Kupiłbym to, tak szczerze. Co to? Złota rączka. Dobra, no. Znowu mi nie wyświetliło, co się wydarzyło. Ale dobra. Lećmy na kolejne planetki. Sprawdźmy na szybko te handle. No nie ciula. No nie ciula. Musimy znowu trafić po prostu na ten moment, kiedy będzie rzeczywiście opłacalnie sprzedawać. Bo za 10 koła to tam ciul. Ja chcę to sprzedawać za te 18 koła najlepiej jakby było. No patrzcie, już tu jest 12 koła, już jest przyzwoiciej. Bardziej przyzwoicie, może tak to ujmijmy. Jak tam z energią? Dobrze. To lecimy zaraz na naszą nową planetę. Żeby walnąć tam trochę tego wszystkiego. O, fuck! Trzeba było do moich lecieć, żeby zarobić. No to znowu mamy grubą forsę, mordeczki. No w sumie to całkiem przyzwoicie, no. Ja pierdziu. Podoba mi się tam. Kupili mnie, jak nie wiem. Sprawdźmy tego Antoniusza. On ma pierścienie w ogóle. Czy to jest w ogóle możliwe do przerobienia? Jest możliwe, no kurde, no. Dobra. Pierwsze co bym chciał zrobić. Generator atmosfery. Aha, to nam podniesie w górę, tak? Czy ja właśnie wysuszyłem to wszystko? Ej, patrzcie, jak się nagle zmieniła cała planeta, co nie? Zaczęło się troszeczkę podnosić. Tylko że nie wskoczymy na te 0. Znaczy to jest chyba te 0. 1, 2 i 3. Na te 1 nie wskoczymy, bo nam ominie idealnie obok. Ale przynajmniej ląd się odsłonił. Na którym będzie można walnąć kolonię. Kurde, mogłem wziąć jakiś ocieplacz.
No ale dobra, jesteśmy i tak troszeczkę bliżej już, co nie? Ja bym jedną kolonię tutaj walnął. Tylko teraz kuźwa znajdźcie dobre miejsce. To będzie dobre miejsce, bo jest na jakimś tam powiedzmy ala wzniesieniu. Uwaga. Dobra. To niski typ planety, więc nawet nie możemy żadnych domów walnąć. Ale magazyn i tak w ciemno tu już walnę, bo według mnie to będzie zajobiaszcza opcja, tylko trzeba będzie podnieść poziom planety. Ja bym szczerze, poważnie polecę poszukać sobie, słuchajcie, ocieplacza. Handel. Polecę szukać ocieplacza, bo według mnie to z tego coś będzie. A przynajmniej nawet jak chociaż troszeczkę tej fioletowej przyprawy zgarnę, to zarobek będzie po prostu mega warty uwagi. To nie. Ej, powiem wam, wkręciłem się. Przez kupno tego nowego bajeru to się wkręciłem. Halkeje, moja kolonia. Kurde, nieźle się rozrośliśmy. Już patrzcie, mamy też dalsze osiągi, jakby przesunęliśmy się troszkę na pasku osiągnięć. Ho, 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 ho. Ten to wie, jak zrobić dobrze, kurde, człowiekowi. <laughs> Nie no, da się taniej te meteory, sorry memory, no. Niestety, ale mojej gospodarki, mojej planety macierzystej to nie podniesie, więc sorry memory, no. Ja na tym nie zarobię. Tu w ogóle by się przydało podnieść też poziom. O, ej, to jest całkiem dobra cena za czerwoną. Ale wracając, no nie, tu mamy drogo. Ale tu też by się przydało w sumie na tej żółtej, bo chociaż delikatnie, bo w sumie to mamy tutaj żółtą przyprawę i nic jej nie zbieramy. Kalajs, kalajs. O, tu mamy tanioszkę. Tak pół na pół średnio na jeża. <clears throat> No gdzie my tu będziemy mieli dobre ceny? Tu mamy przecież tych nowych takich naszych kumpli. Sprawdźmy więc Kwinal. No i tu jest w miarę przyzwoicie, powiem wam. W ogóle.
No nie, odpalają mi się teraz te wszystkie bojowe fazy, ale dobra. Nie to nie. Natomiast... No i super. Twórzmy sobie podwoje do tych handlów. Myślę, że to nie będzie głupie, bo jak już zamknęliśmy jakiś szlak handlowy, wykupując system, to myślę, że trzeba by i jakiś otworzyć na jego miejsce. No dupcia, ej, no dawajcie mi technologię do ocieplenia atmosferki. Dobra, tu mamy jakichś gości, z którymi mamy dobre stosunki, nie zajebiste, tylko dobre. Oj, tu mamy coś, co tam leży. Zajebiście, będzie trzeba zerknąć. To się wykupi, bo to tanioszka u nich. O. To bym szczerze wypróbował. No dobra. Czemu ja jestem ranny? Za nisko poleciałem gdzieś? Nie, ja tam nie wiem. <laughs> Ej, naprawdę co tydzień w to pykam i co tydzień się wciągam na nowo w tę gierkę. Ja jestem w szoku. <clears throat> O fuck! Jaka dobra cena, 22 tysiące, więc to będzie mój następny cel, jak będę to gdziekolwiek kupował lub sprzedawał. Ja pierdziu. Dobra, polećmy jeszcze sobie pozbierać od naszych. Ej, ja tam powinienem wlecieć w ogóle wcześniej, gdzie byłem na ten sygnał sprawdzić. Aha, tu mamy dupę. Ej, czekajcie, to te dwa? To czemu ja tu mam dupę? Co to ma być? Ej. Tu jest te dwa mordeczki. My tu zakładamy, rozwijamy kolonię. Mamy tu dwa miasta. I w żadnym nie ma życia. Co wy życia nie macie? Gdzie wy jesteście? Chłopaki, no. Nie bawimy się w chowanego tutaj. Proszę bardzo. Stawiamy miasto. A co tu się wydarzyło? Zniszczone. To to jest jakieś popodbojowe? My tu podbijaliśmy, czy kiciul? Dobra.
Ej, tu dalej jest rozrywkowo? Nice. <clears throat> Okej. Dobra, powiedzmy. Białystok? Ej, teraz to ogarnąłem, że to Białystok. Co jest? I tutaj kolejne miasto, też pewnie pobojowisko, no. No i spoko, ej, my sobie to doinwestujemy, a zaraz będziemy zgarniać z tego takie kokosy, że to cud. No. No dobra. I rozrywka. No i dobra. Orzysz. O kurde, mordeczki. Ja nie wiedziałem, że ja mam jeszcze tę planetę, którą mogę tak sobie dopracować. Ej, czekajcie. Wiecie, co tu się opłaca walnąć? Magazyn. O ile mamy w dobrej cenie, bo widzę, że my tutaj drogo sobie sprzedajemy grubo. To jest ładownia, to nie. Magazyn 400 tysięcy. Dobra. <laughs> Odpuśćmy sobie na razie ten magazyn tutaj. Ale patrzcie, już mamy planetkę, która będzie nam zbierała z dwóch miast. Ale Antoniusza trzeba zrobić. Ja będę zachwycony po prostu. No i widzicie, i zacznie się powoli zarabiać. Ja będę zachwycony, jak tu się uda coś zdziałać w tym temacie. Ja będę po prostu w niebie i... Ej. <laughs> Ej, ej, bo tu zaczyna się znowu mrozić. Obserwujmy. O, patrzcie, jak ostro w stronę środka idzie. I potem trzeba będzie utrzymać ekosystem.
Żeby nam miasta nie zatopiło. Trzeba będzie podtrzymać przy życiu ekosystem, dodając tutaj roślinki i zwierzęta. I mam nadzieję, że to wystarczy w tym temacie. Jak u nas to wygląda w tym momencie? Pędzimy już powoli w stronę T3, T0 znaczy się, nie, T1, o, dokładnie. W stronę T1 pędzimy. Myślę, że to nie jest zła opcja. Sprawdźmy, czy damy radę tu już coś umieścić. Patrzcie, już zaczyna się chłodzić planetka. Nie podoba mi się to. Szponator i Małpolud dalej się kłócą. Jak dzieci. Please, chłopaki, dajcie mi cokolwiek postawić. Nie, jeszcze nie. Ale już wiemy, że to jest dobry krok w tym temacie. Czyli musimy ponownie zakupić sobie wulkan i dosłownie z raz lub dwa go walnąć. Przynajmniej. I potem od razu zacząć dodawać roślinki. Sprawdźmy, jak tam u nas. O, coś się u nas pojawiło. No patrzcie, no po prostu aż miło. Cyk, zarobione. Co my tu mamy za sygnał? Cóż to? Nagle się wygenerowało u nas ten, coś do tworzenia, do kolorowania świata. Śliczne rzeki. Nice. No sponio, sponio. Co my tu mamy? Co tu tak mało tego wszystkiego? To są domy, to są rozrywki, a to są zakłady pracy. To powinno pójść tam, to tutaj, dobrze. Okej.
Okej. No i bajka. Wzmocnijmy sobie zbieranie przypraw, chociaż z tego co widzę... O, a, tu patrzcie, resztki jakiejś wioski niedoszłej. Chociaż z tego co widzę, to raczej na czerwonej przyprawie to tam dupa. To nic takiego wielce interesującego. Ale i tak zawsze to jest coś do przodu, co nie? W ogóle jak tam tutaj nasze poziomy? T1 geniusz. To ma jakieś przyprawy? Ciężko powiedzieć. Sprawdźmy. Sprawdźmy geniusza, ma dobrą opcję. Żadnych przypraw. To jest po prostu tak nieopłacalna w utrzymaniu planeta, że to ciul. Ale dobra, czekajcie. Ja bym sobie zgarnął for fun drzewko na przyszłość, żeby posadzić gdzieś tę mniejszą roślinkę. Żeby tam do jakichś ekosystemów sobie przenieść, co nie? To myślę, że spoko opcja. I tu mamy jakieś w ogóle życie? Takie ruchliwe życie? Czy nic takiego się nie zdarzyło? Ciężko powiedzieć. <clears throat> Ciężko powiedzieć. Muszę zerknąć aż na czas. Bo ja się tak wciągnąłem. O matko, przedobrzyłem. Przedobrzyłem. Dobrze, tak czy siak, moi drodzy. To, co nas czeka, zanim ruszymy do Groxów, to będzie między innymi właśnie taka opieka nad planetami, jak teraz widzicie. Ogarnięcie sobie szybkich źródeł zarobku, co będzie naprawdę fajną opcją, bo teraz jak mam nową kolonię i jeszcze kolonię w miejscu, gdzie mogę zbierać fioletową przyprawę, to jesteśmy w ogóle w niebie. Więc według mnie to będzie tylko na plus. Tutaj tylko trzeba sobie rozwinąć ten poziom planety. I jak to pójdzie w górę, to już bajka. No bo tutaj widzicie, już zamarza trochę i tak dalej. Ta planeta cały czas walczy, żeby nie być zdatną do życia. Zresztą widzicie, strzałka prowadzi na zewnątrz. A my musimy spróbować ją utrzymać przy życiu, żeby tutaj dało się z tego trochę zarobić, bo... Co tu się tak... Taki promień jakiś był. Dobra, mniejsza. To jest pierścień tej planety. Bo tutaj jak tylko wprowadzimy życie, to będziemy w idealnej sytuacji do tego, żeby sobie ładnie zarobić. Bo po prostu <clears throat> fioletowa przyprawa to jest coś tak rzadkiego, że się opłaca. Moi drodzy, tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!